Teraz ja?
No. Masz. Dwa. O. Którym chcesz?
Jedno tym, jedno tym. Teraz twoja kolej.
Dobra.
Trzy.
Dobra. Jeden, dwa, trzy. Jeszcze kilka to słyszałem tajny siedem.
Trzy. O, tutaj. Sześć.
Dobra. To i, ile mam? Je, jeden. Tutaj jeden to tak.
To jest dwa masz.
No. Jeszcze ile ruchów mam?
No cztery.
To jeden, tym, jeden, tym.
Jeszcze jeden ci został.
Jeszcze jeden?
No.
To czerwony.
Dobra. No i ruszasz białym siedem pól do przodu i przestawiasz, nie?
Siedem?
No, na siódemce był ten.
Ja zrobię wartość, dobra? Hmm.
A safe?
Wartość zrobię. Też będzie aż tu na dziesiątce.
Okej.
To, to będzie dużo.
Od jednego do trzech ruchów. To ja ruszę się jedno tym i jedno tym.
To.
Twoja kolej?
Tylko.
Dwa.
Dobra. Jeden, dwa. Jeszcze jeden to mogę wstać.
Pięć. To ja czarnym. Czarny idź dziesięć pól do przodu. Zim, zim, zim.
On dostał ser.
Ale poczekaj, nie przełożyłam sejfu. I sejf idzie na trójkę. A ty masz sześć pól do przodu.
Zrobię jedno tym. Jedno tym. Jedno tym. Chyba nie tym. Jedno tym. Dobra.
No cztery ruchy wykonałeś, jeszcze dwa.
Jeszcze dwa.
Mhm.
Dobra.
No czarny chyba się cofnie trzy pola do przodu, do tyłu, nie? Patrz, bo jest minus trzy. Czy to musi safe na tym być, żeby się cofnąć? Jak myślisz? Nie tu. Pioneczek.
Ile?
Trzy. Trzy. Nie dwa. Trzy. Trzy. Adaś.
No dobra, to.
Trzy pola cofnij do tyłu.
Jeden, dwa, trzy.
No.
Pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O trzy pola idą do przodu. Ten i ten.
Raz.